Goście odcinka, Madzikowa oraz UsagiiNekoChan. Zawitał słoneczny dzień do Isla Paradiso. Ostatni dla naszej ekipy. Jak on przebiegnie? Co się wydarzy? To pytanie nawet zadaje sobie prezydent Simbak Simbama. Zapraszam kochani na dół, chodźcie tu. Ja pierdziu. Co to za tępy emodziad przyjechał? Pewnie znowu jakiś ruchacz z drogi numer sześćdziesiąt dziewięć. Ta wiki pewno. Witajcie droga ekipo z Isla Paradiso. Cieszę się, że mogę was poznać. Nazywam się Jacek, ależ spokojnie. Dziś nie czeka was żadna praca, tylko same przyjemności. Uczę wychowania seksualnego oraz udzielam kursów z pozycji dogodnych dla obu partnerów. Dziś się trochę pouczymy i zabawimy. Zapraszam moją asystentkę, Magdalenę. To gwiazda porno z zachodu, wystąpiła w takich filmach jak Wzwód Simmata, Erekcja Dandixa czy Dupa z dupy, dupą w dupie Jeliesa. Och, miło mi, witam was kochani. Jak już Jacuś powiedział, nazywam się Magda Madzikowa. Uwielbiam anal, oral, sześćdziesiąt dziewięć pieszczoty oraz czasem ubój. Oczywiście nie mnie. Producent M R Wojteq poprosił nas, aby was trochę podporządkować. Obecnie słyszy się dużo w reklamach Durexu o Symder, homoseksual. Nieważne. Wiecie, o co chodzi. Uprościmy waszą wiedzę o seksie do minimum, a praktykę poprowadzimy do maksimum. A więc zaczynajmy. Pamiętajcie, że erekcja to bardzo fajny stan. Jacek, przestań do cholery, bo ci stanie. To co? Praktyki z teorią? No pewnie. Więc chłopacy, najpierw powoli wprowadzamy penis, lekko ocierając. Do chuja, to jest obrzydliwe. Nicole, myślałem, że ty będziesz najbardziej zadowolona. Ja pierdolę. Kontynuując, Jacek. Zdradzasz mnie z tą rudą wiewiórką? Ty popieprzeńcu. Won. Ach Magda, dochodzę, dochodzę, nie wyjmuj go Jacek. O kurwa. Zajebie się, rozumiesz to? Ale najpierw. Mamo, ten pan wylał na mnie spermę.
Dobra ludzie, przejdźmy do praktyki. Teraz to wy, że tak powiem, wejdziecie w siebie. Haha, kolejne porno. O tak, Tomi. Nicole, uspokój się. Dobrze, Tomi i Nicole. Krzyczcie swoje imię. A czemu mi się musiał trafić Jacek? Ja pierdziu. Wiki, ale nie aż tak. Widzę, że bardzo się zaangażowałaś i dosłowa nie weszłaś. Och tak, Davis. Dochodzę, dochodzę, dochodzę. A a a. Błaha ha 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 ha, Luciusia nadchodzi. No hello, kuleczko. Działaj do cholery. Nie po to z kolckami z Minecrafta zapieprzałam. O, działasz. Świetnie. To wasz koniec, błahaha. Na koniec kawał. Jak się nazywa chiński sutener? Gonisukina Bosaka, ha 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 ha, Luciusia ma świetne poczucie humoru. To wasz koniec za trzy dwa jeden. No kurwa, ja pierdolę do cipy jebanej w chuj wyjebane nie działa a. Wypierdalam stąd. Kurwa. Kurwa kurwa a. Nicole. Ona jest chyba uzależniona od przekleństw. Ale mniejsza. Kto nas uratuje? Pierdolę, nie robię. Jacek, zamknij się. Niech nas ktoś uratuje. Ta, jest Milka. Tryb Milka. Krzyczcie to tryb Milka. Tryb Milka. W Milce siła. Milka krzyczy. Uratuję was zaniechałe dziewoje. Krzyczcie tryb Milka. Moje potężne pośladki uwolnią was z niewoli T N T z Minecrafta. Krzyczcie tryb Milka. Moja seksi pupcia i cycki i pupcia i cycki razy sześćdziesiąt dziewięć wam pomogą. Otwórzcie się i krzyczcie tryb Milka, tryb Milka. Tryb Milka, tryb Milka, tryb Milka, tryb Milka. Ha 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 ha. On nadal jest w bieliźnie. Uważaj, bo ci stanie. Dziękujemy ci fioletowo krówko. Tryb Milka. W podziękowaniu tryb Milce. A idź ty krowie łajno ogarnąć. Żegnajcie. Ech. To już koniec. Będziemy tęsknić. I tak ich przygoda dobiegła końca. Żegnamy SimShore.